Dzisiaj, kochani, was wita Ola o poranku. Tak sportowo. Na wycieczkę jedzie. Po prezent.
Dobra, jadę, żeby nie marnować czasu.
<laughs> Dobra.
Jeszcze dużo roboty przede mną.
Tak, bo Ola dzisiaj robi porządki świąteczne. Ale fajnie. A Krystian też ma hulajnogę, tylko wziął do pracy. Zobaczcie, jaka szybka. Dzisiaj o poranku, w poniedziałek, 23 grudnia, trzeba stać się brzydką, żeby zostać piękną.
Maseczką, witam serdecznie.
No, mama też się męczy, żeby być później ładna. <laughs> Okulary.
O Jezu, z tymi okularami.
<laughs> Ja już miałam maseczkę, ale zmyłam, no i teraz jeszcze brwi. A Oliwcia z rana już robi sobie kawę i jajecznicę.
Kawę i jajecznicę.
O, to z boczkiem będziesz? Na boczku.
Znaczy boczek oddzielny.
A. Ja, słuchajcie, też lubię czasami zjeść takie tłuste, na przykład wędlinę. Ostatnio salceson.
No i tak to się prezentuje.
O, jak smacznie sobie.
Jajecznica, warzywka i boczek. Bardzo kolorowo.
Bardzo smacznie u ciebie, nie?
Tak. Bardzo dobrze to wygląda. I idę zjeść teraz.
A teraz robi Ola, tylko gdzieś znikła. O.
Babcia, poczekaj sekundę, już jajko się dogotuje.
Czekaj, kochanie.
Ale każdy z jajkiem.
A, jajko to
Dzisiaj Oliwka jajecznicę.
Takie dobre chciałam zrobić, babcia.
zjem. Ale takie dobre wiem, patrz, zrobiłam sobie to, bo będzie obiad też. Dobre, dziękuję ci, kochanie.
Jest 23 i słuchajcie, Ola jeszcze nie ma z Krystianem hotelu zamówionego, bo oni do ostatniej chwili ich trzymali w pracy i nie mówili im, czy mają wolne, czy nie. Słuchajcie, jak ja rezerwowałam, to taki hotel dwuosobowy to kosztował $120, a teraz kosztuje 230. Tak.
230!
No.
I nie będą już w naszym hotelu, będą musieli coś innego wymyśleć, jakiś inny i poszukać. I ja mówię, niech Ola szuka, bo zaraz będzie tak, że będzie musiała zapłacić 500 za hotel, który normalnie kosztuje stówkę.
No.
No, także coraz więcej ludzi. A wiecie, jaka fajna restauracja jest? Boże! Śliczna.
Tak, bardzo.
Poczekajcie, bo tak pokażę widzom.
Pokaż. O, jaka ładna.
Ola ozdobiła choinkę już.
<laughs> I to kupiła, słuchajcie, na tym skuterze. Nie wiem, jak to plecy czy co.
No.
Miałam ciężko, ale się zabrałam. Trochę trzeba było pokombinować i...
Ale ładna.
No i gdzie będzie?
Tu będzie to kwiatka.
Aha.
Mamo, o którym jedziemy?
No nie wiem, muszę babci zafarbować włosy.
No to jeszcze nie zafarbowałam.
A ty już się umyłaś? Umalowałaś?
Tak, ja już jadę.
Nie widać tego.
No wiesz, te hulajnodzy. Na piątą?
Tak, rano, no może być.
Piąta?
Rano było słonecznie, a teraz jest zimno.
Za 2 godziny.
Zobaczcie, mamy coś takiego, Mila jest reklamowana dzisiaj, chociaż zobaczymy, jaki będzie efekt, bo my nie wiemy, ja nie wiem.
Jaki efekt będzie, nie? My nie wiemy, ja też nie wiem, tak.
Ja nigdy nie pracowałam na tych produktach.
No w profesjonalnym sklepie kupione, więc fryzjerskim, więc.
Fryzjerskim, tak? Ale znam Milę ogólnie, firmę znałam, ale nie kupowałam nigdy. Była gorsza niż L'Oreal.
Tak. Takie spalone, takie słoneczne, <laughs> egzotyczne.
Oh my god, specjalnie do tego pędzelka.
A coś odpisywała.
Zostawiam mamę teraz na 35 minut i zobaczymy efekt. Nie patrzcie się na moje brwi.
Ładne.
<laughs> Oliwce się podobają.
Ładne. Patrz, co to? Singing machine.
Dla Krystiana.
Oh my god.
A nie mogę powiedzieć. A nie, mogę powiedzieć, bo już jak to opublikuję, to już my otworzymy prezenty.
<laughs> Nie wiem, co mu dam.
Więc Oliwka ma Krystiana i się przyznała. Ja jej się nie przyznałam, kogo mam. Ale ze względu na to, że chcę, żebym jej pomogła, to mi powiedziała.
Oli się może zapytam, co? A ona nie jest z nim teraz, co nie?
Nie, na razie nie.
Ola, bo ja mam tak, Krystiana wylosowałam. No halo. Słychać mnie?
Co powiedziała żona Krystiana?
Powiedziała, że Krystian jest duże dziecko.
O, bo ona zna go najlepiej, więc...
Więc idziemy na zabawki.
Dokładnie, jesteśmy w Walmarcie, idziemy na zabawki. Jakiś misio czy coś?
Nie.
<laughs> Ale co to ma być, Oliwka?
No jakiś taki zestaw naukowca czy coś w takim stylu.
A, zestaw naukowca. <laughs> O, tutaj dinosaurs?
Dawno nie byłyśmy na takim.
No właśnie. Zestaw naukowca, rzeczywiście.
Nie wiem.
Geodeta.
Chemistry. Sodium.
Kamienie, zobacz. Fajne też, no. Rzeczywiście fajna sprawa. A tu nawet ma akwarium, crystal aquarium.
I co tu się robi? Growing rocks.
Osadza się sól na pewno.
To też może i fajne.
Hot ice może zrobić.
O, no to chyba to dla Krystiana. Takie najtrudniejsze musi być.
Conduct 40 different experiments.
O, tak. Jesteśmy teraz w Best Buyu. Idziemy po Oliwki słuchawki. Ona chce takie bezprzewodowe słuchawki, które chciała wcześniej już kupić, ale jeszcze nie kupiła. I zbierała na nie pieniądze. I sobie robi prezent na święta taki wypas.
YOLO.
<laughs> O, Oculus, zobaczcie. Christophera. U nas kosztuje taki Oculus 500 chyba, tak? No i słuchajcie, nie ma. Oliwka poszukuje dalej w Targecie. Nie ma ani w Targecie, ani w Best Buyu. Wykupione wszystko. Witam w szafie. Pakujemy się. Moja mama już jest spakowana. Wróciłyśmy z Oliwką ze sklepu. No i kochani, mój mąż nie jest spakowany, Ola też nie jest spakowana, Krystiana jeszcze nie ma, jest w pracy. Mój mąż na pewno rano się będzie pakował, bo ja będę robiła vloga jeszcze. Darek z Gosią już rano wyjeżdżają i będą nam rezerwować miejsce w restauracji. Trzeba na miejscu zarezerwować, nie można telefonicznie. Ja pakuję się w taką walizeczkę. Tada! Kochani, jestem na spacerze z psem. Jest poranek, kolejny dzień. Będziemy Wam nagrywać jeszcze przed wyjazdem. Na pewno spędzimy czas na zewnątrz, dużo będziemy chodzić, spacerować, zwiedzać, oglądać, więc liczymy na ładną pogodę. Zapowiada się ładnie. I zobaczcie, już są prezenty. I nawet zobaczcie, dostaliśmy dla dudków, diutki. Gdzie mamy to wszystko? Dawaj, z Andrzejem zrobimy to.
Gdzie mamy to wszystko?
Mamo.
Poczekaj.
Krysia, gdzie mamy to?
Ale to teraz już nagrywam.
Tak, już nagrywamy.
Ale nie, nie będziemy otwierać.
Tak piżama?
Nie, otwierać jeszcze nie. Ale dzisiaj otworzymy kalendarze, Andrzejku, chodź. Juniorek, czy masz jeszcze czekoladkę? Juniorek je. Spieszymy się. Oliwka jeszcze śpi. Ja wstałam pierwsza, Andrzej po mnie.
Ja trzecia.
Mama trzecia. Andrzej już budził Oliwkę przed chwilą. Chcesz? Am? Szybko, szybko, szybko.
Szybko, szybko. Jest tam, na bicepsie.
Bo jakie napięcie.
Musisz zrobić włamanie.
<laughs> Czy ty jesteś, Andrzej, już gotowy?
I mamy
Tak.
Jesteś uszykowany?
Tak.
No to naprawdę ekstrami.
O.
Which reindeer is the most popular partner at the Christmas ball?
Odpowiedź macie.
Który z reniferów jest twoim partnerem, tak?
Nie, który z reniferów ma tą kulę taką chyba zaczepioną, jakąś to światełko chyba.
Ulubionym? A, no No i on jest dancer, tak.
Dancer, tak się nazywa. Widzieliście o tym? Ja nie.
Jeszcze i bonus.
I zabieramy to wszystko do Orlando. Już w hotelu. Będziecie mieć wszystko w kolejnym vlogu, wycieczkę naszą, jeszcze pakowanie oliwki, ja już będę Wam nagrywać, bo już to kończę. No i kochani, taka niespodzianka, może nam się uda nagrać live'a w Orlando, bo uważam, że live'y powinny być ekscytujące i myślę, że tam będzie naprawdę bardzo fajnie, ekscytująco, także miejcie się na baczności i obserwujcie nasz kanał. Myślę, że na YouTubie zrobimy tego live'a tym razem, także jak coś, to w święta spotkamy się na żywo. Trzymajcie się, do zobaczenia, życzymy wesołych świąt. No właśnie, bo wy już macie 24 i już się gościcie przy stole. My jeszcze nie, u nas jest cofnięty czas. <laughs> My jeszcze troszeczkę. Pa, pa.
Huha, huha, zima niedobra, zima zła.